Dlaczego warto być harcerzem? Tylko głośno.
Harcerzem warto być. Harcerzem warto być, można poznać nowych ludzi. Można nauczyć się wielu cennych, fajnych umiejętności.
A czego się ostatnio nauczyłeś?
Ostatnio robić latawce,
Latawce. O, proszę bardzo.
spuszczać z nich wiadomości,
O, grubo.
lepić naczynia z gliny.
O, grubo.
Można także spełnić swoje marzenia.
Jakie marzenie spełniłeś?
Spędzić na przykład spędzić całą noc samemu w lesie,
O, dobrze, no.
pojechać do odległych zakątków Europy,
Aha. Na przykład gdzie?
na przykład na rowerze do Barcelony,
O, dobrze.
pojechać także w drugą stronę Ukrainy. W przyszłym roku planujemy zrobić rejs na morze.
Aha.